Dziewczyna znęcała się nad kotem. Pewnie o tej akcji wielu z Was nie słyszało, ale ta dziewczyna pochodzi z Ełku, z miasta Papa Smerfika, w którym nagrywa bezdomnych.
Znalazłam tego kurwiszona. Jest cała brudna. Cała we krwi i wygląda jak strasznie. Zobacz, jak ona wygląda. Co kurwo drapiesz jeszcze? Odejdź od niej, Gucci, bo ona się rzuca. Przychodź ją kurwę stąd zabieraj, bo ją kurwa za...
Na filmie można zauważyć, że ordynarna kobieta maltretuje rannego kota. Osoba, który film pokazała, po jakimś czasie go usunęła i wstawiła kolejny, gdzie oprawczyni kota tłumaczy się i obydwie panie wydają się być w świetnej komitywie. Twierdzą, że kot ma już nowy domek, a maltretowanie kota to wynik jakichś problemów prywatnych okrutnej kobiety. Nie wiem, dlaczego osoba wstawiająca film zaczęła postrzegać cierpienie i maltretowanie rannego zwierzęcia jako niewinne igraszki, usprawiedliwione kłopotami prywatnymi. Wiem natomiast, że maltretowanie zwierząt jest złem i nie wolno go usprawiedliwiać. Zawiadomienie do prokuratury i na policję złożyła Fundacja na Rzecz Ochrony Praw Zwierząt Mondo Cane. O dalszych losach tej akcji będę Was informował na bieżąco w miarę uzyskanych informacji. Po tej całej sytuacji Patusiara postanowiła przeprosić i sprostować całą sytuację. Tłumaczenie całego zajścia ciężką historią i problemami nie jest dla mnie żadnym wytłumaczeniem. Na ową dziewczynę wylał się straszny hejt. Wiele osób zaciera już ręce po tym, co zrobiła. Należy pamiętać, że za swoje czyny ponosi się.
Konsekwencje.
Zapraszam serdecznie do dyskusji w komentarzach pod filmem. Zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Piona!